Kto to? Jakieś dziecko. Taki głodny. Dam ci kepsona. Kebabik specjalnie dla ciebie. A, tak surowe? Mogę to usmażyć? O, mogę! Nice! Czemu nie mogę... Nie podniosłem tego mięsa? O, nie podniosłem, okej. Smacznego, chłopczyku. Um, czy to chcesz tego? Raczej? Ach, pachnie jak moja ulubiona szyneczka. Wędlinka. Kepsik. Kepsik po werowemu. Mmm, ale dobre. Smakuje jak u mamy. Do tego blondyna bez oka chodzi. Cóż, to nie było w standardach mojej mamy, ale smakowało mi. To nie jest złe spróbować czegoś dobrego od momentu zamknięcia. Tak dla odmiany. Byłem głodny. Maria zawsze przynosi jedzenie do piwnicy. Czy tego nie dostałeś? Wszyscy inni dostawali jedzenie, oprócz mnie. Czemu? Ja zawsze byłem niechciany. Byłem bezużyteczny i wkurzałem ludzi, więc zostałem zostawiony. Weź to. Zawstydził się. Jako podziękowania, znaczy w podzięce, że dałeś mi, znaczy dałaś mi jedzenie. Um, cóż, um, dziękuję, I guess. Dzięki. Zdobyliśmy chusteczkę. Kurde, miałem nadzieję, że to będzie dżem, ale dostaliśmy tylko jakąś chusteczkę. Może tu gdzieś leży chuste-, znaczy dżem. Gdzieś schowany. Chyba nie. Co jest? O nie, to znowu on, cholerny ksiądz. Jada! O. No nie, znowu. Oh, moje palce. Why? O, to ty, cześć. Ciebie lubię. Panie! To przejście było troszeczkę przymknięte, więc troszeczkę tu posprzątałem. Co? Że pozbyłeś się ducha? Jej.
Manekin odważnego rycerza, manekin bez głowy. Przystojny manekin? Painting of a woman? Suit of armor? Ho, ho, ho. Pojawiam się w naprawdę niespodziewanych miejscach. Więc, czy rozwiązałaś już tę zagadkę, żeby otworzyć drzwi? Hmm. Lustrzane odbicie? Jak w Witch House'ie? Szczerze nie spodziewałem się, że będę mógł mu odciąć głowę, ale cieszę się, że zadziałało. Tam są kwiaty, a tu nie ma kwiatów. Chyba nie tak miało być. Też kto wie. Skąd wezmę kwiaty? Mam tamte kwiaty zabrać? Połowę kwiatów? O, zrobiliśmy bukiet, okej. No i chyba wszystko. Ten ma włócznię, a tamten nie ma. Dawaj włócznię. Co mam zrobić z włócznią? O, ten nie ma włóczni. Jej! Udało się! Mission complete. Nie będziemy z nim gadać, ale je! My go. Czemu mnie straszycie? Mój pamiętnik. Narodziłem się. Spałem przytulony do mojej mamy. Narodziłem się, spałem obok mojej mamy. Czemu to znowu tu piszę? Aha, okej. <laughs> Okay. To ma sens. No w sumie fakt. Zabiłem zwierzę dla zabawy, a później się uzależniłem. Zawsze były martwe koty i ptaki w moim pokoju. Mama była zła, kiedy je odnajdywała. Kiedykolwiek wychodziła z domu, ukrywałem zwłoki w szufladzie. Moja ulubiona zagadka, może oprócz zagadki z kłamcami. Mówisz o lustrzanym odbiciu, czy o tym, co robię teraz? Cóż.
Pięknie. Mama odkryła, że zabijałem zwierzęta. Nakrzyczała na mnie. Zamknij się. Dźgnąłem mamę nożem. Mama upadła, cała czerwona. To nie pasowało tak pięknej twarzy, więc oczyściłem ją. Jej martwa twarz była piękna. Mm, no nie wiem, czy jest taka piękna. Ma wytrzeszcz we wszystkich kierunkach i otwarte usta. Z szoku. Okej. Zabiłem mamę. Przestraszyłem się i uciekłem. Daleko, daleko, w kierunku oceanu. Chciałem o wszystkim zapomnieć, ale nie mogłem zapomnieć przepięknej twarzy zmarłej mamy. Zabiłem kolejnych i w końcu uzależniłem się od widoku twarzy zmarłych ludzi. I to jak Aya w niewzruszony sposób szoruje trupa. To jest dziwne. To jest popaprane wręcz. Czemu? Aha, i nagle what? To miała być jakaś symbolika? Bo już nagle tego pomieszczenia w ogóle nie ma. Szanujmy się, każdy ma granice. Nie mogę ruszyć swoimi nogami. Muszę uratować tatę. Tato. A ja muszę napić się herbatki. Dziękuję, że dałaś mi okazję. Osiągnęłaś swój limit, prawda? Być może powinnaś odpocząć. Jej, kolejny flashback. Uhu. Podejdź do mnie. Aya? Mamo, jesteś ciepła. Bo jeszcze żyję. <laughs> Zamknij swoje oczy, Aya.
Ajaja, ajaja. Być może... Znaczy co? May you be smiled upon? Mamo, co to było? No właśnie. Mm, talizman na szczęście. Jaki talizman? Zaklnęłam cię, żebyś zawsze, już zawsze była szczęśliwa. Wow! Kocham cię, mamo. Mamo, ładnie pachniesz. Perfum, którego mama zawsze używała. Hehe. Ik. Ty pachniesz jak mama. Dlaczego pachniesz jak mama? O, to są perfumy mamy. Niemożliwe. Kiedy ty? Oddawaj je. One należą do mojej mamy. Ty gnojku. Uciekła. Chcę chodzić. Pchany pies, beczka. Dobra. Gdzie ona jest? Ła, to mnie bije! Zdobyliśmy klucz! Fuck, czemu szczury są takie bolesne? Czy ja naprawdę zginę od szczurów? Jak to? Why? Ale, ale jak? No nie! Nie! Znowu. Czemu? Weź klucz i się wróć. To może być dobry pomysł. Uf, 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 uf. Ała, to boli. Jej, dzięki za pomoc. Chodź tutaj. Nie bój się. Wygląda na to, że ten zapach nie jest odpowiedni. Zwierzęta go nienawidzą. Oddawaj perfumy mamy. Hehe. Co, co to jest? Znaczy o co chodzi chyba? Ha? Nie masz ich. Gdzie ty je włożyłaś? Nie wiem. Rozejrzyj się. Dla... Co jest z nią nie tak? Zdjęcie. Pieska z kością. Ale my nie posiadamy kości. I ten pies też nie miał kości w sumie. Och. What?
Mysz. Mysz nie cierpi perfumu i uciekła w lewą stronę. Być może perfum jest po drugiej stronie. Nie wiem. Ej, co się za tą szafą? <gasps> Jestem geniuszem, to jest dziura. Powiększ się. Tutaj, perfumy mamy. Jej. Dzięki Bogu. Co to? Czemu mnie gonisz? Ała, ała, ała. Nieładnie. Weź klucz i się wróć, Jezu, kocham tą postać, a ja zabiję dla tych perfum. Czy się uspokoiło? Sprawdźmy. Te. Magicznie wyparowało. Dobra, użyjmy perfum. Tylko odrobinkę, dobrze? Mamo. I teraz szczury będą nas nienawidzić. Nic nam nie zrobią. Wiem, że tam jest pies z fotografii, ale na fotografii miał kość, a tu nie ma kości. I kości nie posiadamy, którą moglibyśmy dać, więc whatever. O, tam coś było. To jest wiadomość. Powiedziałaś, że będę rodziną. Skłamałaś, albo skłamałeś, nie wiem. A, uciekają przede mną gnojki. Tchórze. Zakonnica? Okej. Zamknięte. Trzeba przyznać, że ta gra jest dłuższa od remake'u Witch House. Ponad dwie godziny gram, prawie trzy. Zepsuta klamka. Nie otworzy się od zewnątrz. Da się jakoś przesunąć to łóżko? Co tym razem? Coś nadchodzi! Chciałem zamknąć za sobą drzwi, ale chyba wystarczyło, że tam po prostu wbiegnę. No dobra. Aha! Aha! Czemu? No nareszcie. Ugh, też tak umiem. Tak, odpocznijmy w łóżku, to ma sens. Aha.
O. Miłe. O. A, get wrecked, bitch. Ha ha ha! Like a boss. Szybko, sneaky, sneaky. No nie! No! Nie mogłem ich zamknąć, to jest bullshit. Lock the corpse in. Był nawet napis specjalnie dla mnie. Może mam po prostu tak jakby spróbować wbiec w pokój i ona sama je zamknie. No, w ten sposób. Dobra, zginąłem dwa razy, trzeba to doliczyć. Zamknij to też na wszelki. Aha, nie mogę. Okej. No dobra. Ech. Nie lubię lalek. So creepy. What the fuck? O nie, nie przeczytałem. Nie przejdziesz. <laughs> Nie mogę jej pociąć. Jest zbyt silna. Musisz mnie tutaj przetrzymywać. Nie przejdziesz. Dlaczego stoisz na mojej drodze? Nie przejdziesz, nie przejdziesz, nie przejdziesz, nie przejdziesz. Musisz zniszczyć tę lalkę, jeśli chcesz przejść dalej. Możesz ją spalić i wtedy duch wewnątrz spali się również. I wtedy niewidzialna bariera zniknie. Przestań! Hmm. Mam jeszcze coś, czym mógłbym ją spalić? Czy ty wierzysz temu gówniarzowi? Zdobyliśmy straszną lalkę. Okej. Spłoniesz żywcem, będąc martwą. Zapiszę. Save. Nadal zamknięte, szkoda. Gundulf wersja lalka, you shall not pass. Plamy. Bejcik. O nie, kotek. Kot jest martwy. Dobijmy go. Nie, ale może byłby w nim dżem. A niewiele nam ich brakuje. Czy ja naprawdę spadnę? Czemu? Czemu? Czemu mi to robisz, gro? Mnie palce bolą. Ile można zytkować? W jednym tytule.
Ech, czemu? Save. Dostanę w końcu jakiś nowy dżemik. O nie, to znowu one. Tutaj coś jest. osiemnaście, jeszcze trzy potrzebuję. No idźże w drugą stronę. Come on. O Jezu, tamta chodzi po skosie, ona jest jakaś kozacka. O, o. Chyba spaprałem. No idź sobie. O. No dobra. Hans Brink Flammenwerfer. <laughs> O. Zaraz co? To też mnie zabije? Ciężko spojrzeć, ale wygląda jak lalka. Czy zobaczyć bardziej. O, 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 o. Hmm. Proszę się o śmierć. Jak patrzę na te dziury w ścianie, to mi się... Dżem y, przypomina Twilight Oni, jak tam ten demon wyszedł z dupy, i... znaczy ze ściany. I się przestraszyłem. Teraz gdzie... O. Jak się szybko obraca, to, to jest speedhack. Run! Och, o nie. Czemu? Aha. To z pewnością mnie zaatakuje, jeśli mnie zobaczy. Na szczęście mamy save. Ach, co ty robisz? Dlaczego chcesz tak bardzo jej pomóc? Uratować ją. I my nie będziemy w stanie wrócić do normy. Czy uratuj ją. Dlaczego nie wciągniesz tutaj wszystkich? To jest bardziej zabawne. Ja, przestań. Co się dzieje? To jest nóż. Ciągnij go. Została zabita. Tylko przez kogo? Mam na myśli, ona już i tak była martwa, została zabita drugi raz. Chciałam być częścią twojej rodziny. A. Boże, te jęki. To lalki ją zabiły? One wszystkie trzymają noże. O kuźwa, ja stąd idę. Boję się.
Co tam jest? Przedmiot. To jest bait. Bait jak nic. Coś mnie zabije. To to jest klucz. O nie. O nie, klucz. W worku coś się rusza tam, gdzie lalki były? O, to zaraz sprawdzę. Nie zauważyłem. Czy on właśnie zeżarł mi klucz? Serio? Czemu? Klucz zniknął. O, dobra, chodźmy najpierw. Właśnie, możemy wszystkie te worki? Nie, nie możemy ich ciąć. Lipa. Który worek się ruszał? Ten? Nie. Wiecie co, chodźmy zapisać, bo na wszelki wypadek, jakbym zginął, to nie chcę przez te wszystkie dialogi przechodzić od nowa. No dobra, chodźmy w prawo. Tak, ten na dole. Ale już przestał. Hmm. Gdzie jest Dogo? Kruk. Kolejny save, jeszcze bliżej. Cudownie. O. Nie ma paska życia, więc pewnie mnie zone-shotuje, jeśli podejdę. <laughs> To jest mądrze zaplanowane. Nie sądziłem, że po dźwięku mnie zgwałci. Znaczy znajdzie. Nieźle. Aha. Stanąłem w miejscu, żeby dodać śmierć, po czym zostałem zabity ponownie. Uwielbiam to. Po prostu lubię, gdy tak się dzieje. A, żyrandol trzeba jest rzucić na głowę. Użyj tego. Why? Serio? <laughs> Czekałam na to akurat.
Pięknie. Cholerny gnoju. Zemsta! Co? Zamknięta. Jezu, ale ta piwnica jest ogromna. To jest największy dom w historii. O. Co to? O, o. O, tak. Ta, takie zagadki lubię. To jest relaksujące. No, i to mi się podoba. Na spokojnie, bez nerwów. Mogę sobie je ustawić gdzie chcę, nie muszę przysuwać innych bloczków. Bardzo przyjemne. Piękna Aya. Beautiful. Usłyszałem gdzieś dźwięk. Czy to był mechanizm zabezpieczający twojego ojca? Miał hasło, które było twoją twarzą. Zrobiliśmy jam. I mamy ich już dwadzieścia. Brakuje nam jednego. No nie. Nie, proszę powiedzcie mi, że nie przeoczyłem go gdzieś na początku. Uproot the plant. Nie, bo to jest mandragora, ona mnie zabije. Take the pot. Czemu nie? To jest mandragora, no wygląda jak mandragora. Bębenki uszne mi pójdą, jeśli to coś zacznie krzyczeć. Albo mnie uśpi. W różnych grach robi różne rzeczy. Hammer. I co teraz? Mamy tu mandragorę położyć? Ale to ja przecież usnę. Albo zginę. Oboje zginiemy, to było idiotyczne. Wow. Wow. Czysty idiotyzm. Co, mam jakieś zatyczki do uszu, czy coś? Albo użyj skalpela i wytnij sobie uszy. Co mnie to, że to jest popękane? Ja chcę to rozwalić.
Alrauna, również znana jako Mandrake albo Mandragora. Z powodu toksycznych jakichś tam kompozycji w środku była używana jako medycyna usypiająca i tak dalej. W, w jakichś tam legendach była używana w magii i alchemii również, kiedy ją wyciągniesz, krzyczy okropnie i przynosi śmierć tym, którzy to usłyszą. Ale tam bullshit. Powinniśmy usnąć, a nie umrzeć. Przynajmniej tak było w Don't Starve. Starve. Dobra, czyli potrzebujemy zatyczki do uszu. Nie wiem, skąd mamy je wziąć. O to są gdzieś? A nie można pójść z piłą na psa? Nie, bo zginiemy. Mówię wam, że musimy użyć skalpela i wyciąć sobie uszy. Wtedy zadziała. Młot. Nie wiem, po co mi młot. Aha, w ten sposób. Naprawdę musisz użyć młotka, żeby rozbić wazę. Mogłaś użyć piły. I tu będą zatyczki do uszu, tak? Junk flows. Myślę, że to wystarczy. Albo że tylko to. Earplugs. I Jezu, idealnie, zatyczki do uszu. No, jak na zawołanie po prostu. Nie mogę ich założyć. Should put in these earplugs. Wątpię, że coś takiego by zadziałało, ale okej. Pięknie. Odłóż to. To nie zaatakuje, prawda? Nie wiem, ja bym temu nie ufał. Stracił przytomność. Pora na operację. Kolorowych, dokładnie. Przepraszam. On by cię zjadł żywcem, a ty go przepraszasz. No nieźle. Zdobyliśmy klucz do incinerator. To jest pomieszczenie z jakimś piecem, z kominem do palenia różnych fajnych rzeczy. Tam trzeba będzie pewnie tę lalkę wrzucić. Co to było?